Świadomość. Czy wiesz, że świadomość otwiera Ci drzwi do własnego przeznaczenia? A to, co jest nieuświadomione, to tak naprawdę prowadzi Cię po cudzych ścieżkach. Przeznaczenie nie jest sztywnym losem. To jest, to nie jest jakiś zbiór tonych procedur, które Ty musisz po prostu odtworzyć, a właściwie które odtwarzają się same na autopilocie. I Ty po prostu jesteś takim biernym pionkiem jak w grze, który jest przesuwany po tych wzorcach, po tych procedurach, po tych ścieżkach i nie masz na nic wpływu. Carl Gustav Jung, coś mądrego teraz będzie, mówił tak, że przeznaczenie to nie jest narzucony los, lecz wewnętrzna siła prowadząca cię ku indywidualizacji, czyli procesowi stawania się pełnią psychiki. Czyli ty się cały czas kształtujesz, możesz dokładać nowe, tworzyć, tylko musisz najpierw to odkryć, że każdy człowiek ma swój wewnętrzny plan z duszy, swoje własne sytuacje do przeżycia, którym nada swoje własne nowe znaczenie, nowe definicje, nowy potencjał. Ale teraz zagrożeniem jest i pułapką coś takiego. I tutaj właśnie świadomość jest kluczowa, samoświadomość, że nie zdajemy sobie z tego sprawy, że kierują nami pewne wewnętrzne właśnie przekonania i nieświadome schematy, na których bazujemy i one jak na ten autopilot, jak ta zawieszona płyta cały czas się odpalają i jeżeli my nie wejdziemy w samoświadomość i autorefleksję i nie zobaczymy, że my cały czas jak ta zacięta płyta powtarzamy, powtarzamy, kopiuj wklej, kopiuj wklej, każdy dzień taki sam, każda reakcja taka sama, każda decyzja taka sama. Tak jakbyście kopiowali jedną i tą samą kartkę, ona będzie cały czas taka sama. Nie ma nic nowego, nic się nie ubogaca, nic się nie może zmienić. To tutaj właśnie ta świadomość jest kluczowa, bo my zatrzymamy tego autopilota i sobie coś uświadomimy, to to nam daje możliwość otworzenia się na nowe decyzje, nowe wybory, nowe doświadczenia, nowe przekonania, nowe rezultaty. Poszerza nam się wachlarz możliwości i już nie musimy tego jednego wzorca wybierać, tylko możemy jaki chcemy. Właśnie, że to, co nieuświadomione, staje się naszym przeznaczeniem. No bo jak idziemy, jak ta zdarta płyta na autopilocie, coś tam dzieje, co z nas wychodzi bez naszej świadomości, bez, bez, bez w ogóle możliwości nic z tym zrobienia, po prostu to się zadziewa, a my w tym płyniemy jak stateczek po rzece, No to to się staje naszym przeznaczeniem. Po prostu uświadommy sobie i ty uświadom sobie, że ty to koryto rzeki możesz przesuwać. <laughs> Jak ten statek po swojej własnej rzece płynąć. Bo jak się przyjrzysz tym wzorcom, uświadomisz je sobie, no to już wtedy możesz wszystko.